Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Dereszyński i już ponad dwadzieścia lat działam w branży okienno-drzwiowej. Od dziesięciu lat jesteśmy też producentem okien, drzwi, zabudów, fasad, stolarki specjalistycznej na profilach aluminiowych. Tyle lat działalności pozwala mi <laughs> ocenić dość obiektywnie wiele sytuacji, ale człowiek uczy się całe życie i dlatego też postanowiłem w ramach naszej szeroko pojętej działalności edukacyjnej, bo jako firma produkcyjna również prowadzimy szkolenia i różnego rodzaju spotkania takie dla naszych partnerów, również z wizytami na budowach. Dlatego sądzę, że pewien wachlarz doświadczeń i obserwacji już posiadam, ale chętnie też za pomocą Państwa sugestii, czy też nawet pewnych wrzutek rozwinę wątek i na łamach tego nowego forum Okiem Okniarza postaramy się wspólnymi siłami zbudować ciekawe portfolio dla innych użytkowników, nowych klientów, a może i nawet uda nam się wypromować pewne nowe rozwiązania, nowe zachowania, które pozwolą skutecznie klientom indywidualnym oraz instytucjonalnym cieszyć się z tego, że zamontowali ładne, nowe drzwi i okna. Szanowni Państwo, najważniejszą rzeczą przy użytkowaniu okna jest, wcale okazuje się, że nie wybór parametrów, wybór odpowiednich ilości komór w profili, w profilach, uf, mała skucha, sorry, początki. Natomiast co ważne to to, żeby dobrze okna zostały zamontowane, zabezpieczone i później już w takim użytkowaniu domowym, codziennym, żebyśmy mieli z nich radość, a nie frustrowali się z powodu jakichś rysek, z powodu jakichś zacięć, z powodu jakiegoś, no, krótko mówiąc, zaniedbania, które powstało w trakcie montażu albo w trakcie też działań innych ekip. I z racji tego, że nasze wyroby często nie są najtańsze, szyby zwłaszcza, czy, czy elementy konstrukcyjne są niezwykle cenotwórcze, a dzisiaj wszyscy bardzo oszczędzamy i bardzo patrzymy, nie, na te złotóweczki, które niestety tak szybko nam wypływają z kieszeni. Dlatego ja zalecam, zachęcam bardzo wszystkich, żeby po wizycie ekipy, która dostarczy Wam stolarkę, zamontuje ją w obiekcie, żebyście również należycie dobrze zabezpieczyli te Wasze wyroby, bo to nie jest do końca taka um, oczywista kwestia dla wielu. Przyjeżdżają tynkarze, oni okleją tymi foliami, to nawet w internecie możecie sobie popatrzeć, jak to wygląda, że tam są te folie, narożniki zabezpieczone, ale kluczowa kwestia to nie tylko szyby, nie tylko cała konstrukcja, ale przede wszystkim Okucia, czyli te elementy jak klamka, zawiasy, jakieś elementy, mm, które też są w środku konstrukcji okiennych czy drzwiowych, które jeżeli dostanie się tam kurz, pył po panach, tynkarzach, malarzach, strasznie kosztowna kwestia. Później to jest wymiana albo regulacja, albo przywrócanie stanu pierwotnego. Także proszę bardzo o to, żebyście pamiętali właśnie, aby zabezpieczyć te newralgiczne elementy, bo one w dużej mierze mają później wpływ na to, czy okno i drzwi się w ogóle otworzą. Czy możemy je zacząć wentylować, czy możemy przede wszystkim um, powiększyć przestrzeń w środku pomieszczenia poprzez właśnie otworzenie drzwi H S, a tutaj nagle okazuje się, że nie tylko tynkarz nie zabezpieczył należycie naszych okien, czy też inna ekipa, która przyszła po nas, po, po okniarzach, ale na przykład nie został dobrze zabezpieczony próg. I ci panowie hydraulicy ze swoimi rurkami, wężami, kablami przyszli, pognietli, porysowali i wszystkim jest teraz przykro. Dlatego zwróćcie, moi drodzy, bardzo właśnie na te dwa aspekty uwagę, czyli okucia, wszystkie elementy wystające, które są widoczne i no, wręcz kuszą czasami, żeby przy, na takiej klamce powiesić sobie jakiś kabel, tak? Nie wiem, jaka jest moda, no ale tak już byłem na tylu budowach, gdzie elektrycy z lubością wieszają kable na klamkach. No boli. Później boli, bo to trzeba wymienić. Daj Boże tylko, żeby to była klamka. Także tu zalecam ostrożność. Zwróćcie uwagę na te elementy właśnie jak klamki, jak progi w drzwiach, w balkonach, ale również pamiętajcie, że gdziekolwiek wykonywane są tak zwane prace, hmm, nazwałbym je brudne, albo takie ciężkie, typu szlifierka, typu młotek, typu jakieś prace związane z wiertarką i inną tynkarką, frezarką. Tutaj szyby bardzo nie lubią kontaktu z takimi substancjami, jak właśnie pył, kurz czy, czy, czy iskry. Także tutaj pamiętajcie, też warto zabezpieczyć dodatkowo te elementy, bo niestety naprawa jest bardzo kosztowna, wymagająca, a czasami wręcz no, nie przynosi spodziewanego efektu i efekt pierwotny nie jest odtworzony. Także, kochani, zachęcam do zabezpieczenia okien. To jest drogi produkt, ale jeszcze droższa i bardziej frustrująca jest niestety naprawa, czy też jakiekolwiek działania serwisowe, bo niestety na to gwarancja nie obowiązuje. Tyle dzisiaj. Zachęcam jeszcze raz do słuchania, subskrybowania i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!